Cześć, zapraszam Was do kolejnego spotkania przy kawie. Wstałam dzisiaj rano i pierwsze zdanie, jakie przyszło mi do głowy, to Herbst liegt in der Luft, czyli jesień już czuć w powietrzu, jesień wisi w powietrzu. No właśnie, etwas liegt in der Luft, czyli coś wisi w powietrzu. Fajny zwrot, który warto na pewno zapamiętać. No właśnie, ale tą jesień naprawdę czuć już w powietrzu i właśnie e, o tej jesieni chwilę dzisiaj sobie porozmawiamy. E, jak w ogóle zapytać, jaka jest pogoda, jaka jest pogoda u Was, e, jaka jest pogoda? Słowo jaka kojarzy nam się z niemieckim welche. Skoro Wetter ma rodzajnik das, to pokusilibyśmy się o welches Wetter, ale nie, to jest błędne powiedzenie. Nie możemy tego przetłumaczyć słowo w słowo, nie możemy powiedzieć welches Wetter. Możemy powiedzieć i musimy powiedzieć wie ist das Wetter, czyli jaka jest pogoda, to jest wie ist das Wetter. I wtedy możemy jeszcze dołożyć na przykład u Was. Wie ist das Wetter bei euch? Wie ist das Wetter um, bei dir? Jaka jest u Ciebie pogoda? Dlaczego bei dir, skoro w języku polskim mamy ciebie, kogo co ciebie? Ponieważ po bei występuje celownik, dlatego wystąpi dir. Wie ist das Wetter, czyli jaka jest pogoda. No właśnie, jeżeli chodzi o jesień, no to pierwsze moje skojarzenia z jesienią to bunte Blätter, czyli kolorowe liście, Blätter właśnie to liście, a bunte Blätter fallen, czyli spadają kolorowe liście. Im Herbst fallen bunte Blätter, czyli jesienią spadają kolorowe liście. Im Herbst, ponieważ jeżeli chcę powiedzieć w daną porę roku, to dorzucę z przodu im. Im Herbst jesienią, im Winter zimą, im Frühling wiosną, im Sommer latem. Jakie skojarzenia jeszcze są moje z jesienią? Na pewno es ist regnerisch, jest deszczowo, es regnet, pada deszcz. Und es ist windig, jest wietrznie, also im Herbst ist es windig, im Herbst ist es regnerisch oder im Herbst regnet es, im Herbst fallen bunte Blätter. Takie są moje skojarzenia z jesienią. A jakie są Wasze skojarzenia z jesienią? Napiszcie koniecznie. Jeżeli się uda, to oczywiście w języku niemieckim. Do zobaczenia w kolejnym spotkaniu przy kawie.